Z numerem jeden Filip Motyczyński. Z numerem pięć
Brawo! Opierdzieliłam mu się.
Numer siedem Jakub Kalowski. Numer trzy Rafał Prusaczyk. Numer czternaście Wiktor Kruczyk.
Uderz!
Trzymamy na trybunach kibiców z Bródna! Kibiców Korony!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Są nad moimi głowami, nie odzywają się, straszna koncentracja.
Przywiązane!
Ups!
Ach, dobrze, że Kamil wybronił teraz. Oto w górę. To mocno musi. Szybko! Mati jest! Mati jest!
Do jednego!
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Brudno, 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 brudno,
Dawaj!
Zawodnik grający z numerem jedenaście drużyny z Bródna.
brudno!
Trzeba strzelić, nie no, nie może być karny.
Mati, spokojnie!
Powoli, Mati!
Długo!
Dobra, dobra.
Lecisz, idziesz, idziesz tam! Trener, nie ten rocznik jesteś! Sam Bartek, sam!
Kurwa!
Nie!
Nie będzie, nie będzie, nie będzie.
Jeden do...
Nie!
Motyczyński.
Twoja, Filip!
Filip Motyczyński.
Nie!
Prawy róg!
Korony Dawid Pędzik.
Filip! Filip! Filip!
Numer dziewiętnaście na koszulce Piotr Rusinowski.
Peter, Peter! Chyba źle stała.
Jeszcze raz z tego samego miejsca.
Piotruś!
Piotr Rusinowski.
Mocno!
Nie!
Wiktor Kruczyk.
Filip, obroń, proszę cię! Filip! Kurwa! Szymon, Szymon, Szymon!
Nie!
Nie! Filip!
Filip! Nie ma!
Uwaga.
Mocno i gol! Nie!
Podchodzi do piłki.
Obroń, obroń, nie ma!
Filip, twoja!
Alan Bednarczyk i bramka! Pięć drużynie Bródna.
Mocno i gol!
Adrian
Filip, prawa!
Tym razem Robert Pełka w drużynie Bródna.
Nie ma, nie ma!
Tak samo się ma...
Spokojnie! Gol, gol!
Jakub Kleczkowski.
Nie ma!
Zaczynamy nową serię.
Nie ma, nie ma, nie ma!
Myślę, że największe brawa są dla obu drużyn. Brawo! Brawo Korona jeden i Bródno!